Dzień dobry, witam w poradniku dotyczącym Freddy'ego, gry na niego, jak również kontrgry. Dokładnie tak. Spory czas minął od momentu, kiedy zrobiliśmy ostatni poradnik, także myślę, że w tym momencie już jest czas najwyższy, aby te poradniki odnowić, ponieważ są one nieaktualne, a ostatni chociażby do samego Freddy'ego odnosi się do jego wersji, która jest stara, jeszcze przed reworkiem, świeżo po wyjściu wyszło bardzo dużo nowych perków, wyszło bardzo dużo nowych kontr, elementów gry, rozgrywki, powiązanych bądź niepowiązanych z daną postacią, więc wypadałoby to jakkolwiek odnowić. W planach na kolejny materiał mam generalnie Demogorgona, aczkolwiek jeśli macie jakiś ciekawy materiał, który można by było poruszyć, odnowić, odświeżyć, bądź po prostu bylibyście czegoś ciekawi, możecie walić w komentarzu i taka moja prośba. Nie wiem, jak bardzo jesteście jakby zainteresowani tymi poradnikami, także jeśli wam po prostu będzie się to podobało, możecie zostawić łapkę w górę. Nie ukrywam, to jest też bardzo dobrze dla mnie, dla zasięgów, ponieważ dzięki temu będę mógł dotrzeć do nowych osób, które generalnie tego kanału praktycznie nigdy nie widziały. Także tyle słowem wstępu i co? Zaczynamy. Freddy. Freddy jest to jedna z potężniejszych postaci, jaka aktualnie występuje w Dead by Daylightie. Niestety jest to bardzo często postać niedoceniona i wymaga od nas troszkę większych zasobów, umiejętności, jak również wiedzy, jak tą postacią się posługiwać. Freddy po pierwsze posiada bardzo dobrą dynamikę, potrafi od razu atakować surów w porównaniu do tego, co było wcześniej. Kontrola mapy, dwa możliwe style gry, ponieważ jego umiejętność dzieli się jakby na dwa podtryby. Jest to postać o bardzo dużym potencjale, niestety bardzo rzadko widywana. Nie wiem dlaczego. Czy po prostu ludziom jakby nie spodobał się jakby sam koncept nowego killera, czy może po prostu się im wyglądowo nie podoba. Nie mam pojęcia, jest naprawdę bardzo dobry. Freddy przychodzi nas z trzema perkami. Pierwszym perkiem jest Blood Warden. Blood Warden działa następująco. Kiedy bramy są otwarte, każdy surv, który przechodzi do tego przedsionka prowadzącego za bramą do wyjścia z mapy, jego aura jest nam pokazana do samego końca gry. Natomiast perk ten posiada również drugi aspekt i aktywuje on się tylko raz na grę. Kiedy powiesimy surwa, bramy zostają zablokowane na okres 60 sekund. Szczególnie jeśli do końca gry zostanie tylko 60 sekund bądź mniej i zablokujemy te bramy, to mamy wtedy 100% szans na to, że każdy surw, który będzie na mapie, nie zdąży przed endgame'em i zwyczajnie po prostu on umrze, chyba że ktoś znajdzie hacza i ucieknie sobie haczem. Drugim perkiem jest perk Remember Me, jest oczywiście perk bazujący na obsesji. Za każdym razem, kiedy obijemy surwa, który jest naszą obsesją, dostaniemy jeden token. Jeden token sprawia, że otwarcie bram staje się dłuższe o 4 sekundy i maksymalny czas otwierania bram przedłuża się o 16 sekund. Bramy oczywiście otwierają się 20 sekund, czyli jeśli damy do tego dodatkowy czas z Remember Me, łączny czas otwarcia bram to jest 36 sekund. Bardzo ważnym aspektem jest to, że na obsesję Remember Me nie działa. Oraz trzeci perk to jest perk Fire Up.
Fire Up również działa na zasadzie perku, który zdobywa tokeny. Za każdy generator, który jest ukończony, dostajemy jeden token. Jeden token gwarantuje nam 4% speeda do podnoszenia surwa, dropania go, kopania palet, niszczenia generatorów, jak również przechodzenia przez okno. To są perki od Freddy'ego. Teraz przejdziemy do jego mocy specjalnej. Jak wiadomo, Freddy to jest killer, którego zadaniem jest usypianie surwów. Surwy zostają uspane pasywnie co 60 sekund, bądź jeśli uderzymy surwa, który nie jest uspany, automatycznie również przechodzi w stan uspania. Aby sobie zbić to uspanie, surw musi albo zostać wybudzony przez innego surwa, co wynosi 4 sekundy. Każde uspanie przez innego surwa następnie jest dłuższe o kolejne 4 sekundy, aż do sekund 16, bądź jeśli znajdzie sobie zegarek, to może tym zegarkiem, zazwyczaj to jest zegarek najbardziej dystalnie od niego położony, czyli ten najdalszy na mapie, i może tym zegarkiem się wybudzić. Jeśli wybudzi się zegarkiem, to jest on wybudzony nie na 60 sekund, ale na 90 sekund, czyli 30 sekund dłużej. Kiedy surw jest uspany, oczywiście będzie reagował na nasze trapy, będzie zupełnie inaczej również na nas oddziaływał oraz inaczej będzie nas widział. Bardzo ważne jest to, że kiedy surw nie jest uspany, to pomimo tego, że słyszy normalny terror radius do 32 metrów, to widzi Freddy'ego tylko do 16 metrów. Od 16 do 32 metrów widzi przebłyski, a powyżej 32 metrów tego Freddy'ego już kompletnie nie ma. Kiedy surw jest uspany, nie słyszy terroru, tylko słyszy kołysankę i normalnie widzi Freddy'ego na całej mapie bez jakichkolwiek blokad. Bardzo ważnym również aspektem Freddy'ego jest to, że kiedy surw jest uspany, wszelkiego rodzaju perki bazujące na terrorze nie działają. Czyli jeśli jeden surw jest na haku, a drugi surw uspany leci go uratować z zegarkiem, zegarek nie zostanie zaaplikowany. Każdy perk, który działa na terrorze, zwyczajnie nie będzie działał. Tak działa Freddy. To jest jakby jego pierwsza część umiejętności. Jeżeli chodzi o karę w związku z uspaniem, to poza tym, że surw jest podatny na nasze trapy, na naszego rodzaju pułapki, czyli albo to są palety, jeden styl gry, bądź po prostu trapy na ziemi, drugi styl gry. To jeśli mamy addony, które jakkolwiek tych surwów spowalniają, to oczywiście one oddziałowują. Jednym z takich addonów jest oczywiście albo skakanka, albo zwyczajnie łańcuchy. Skakanka sprawia, że kiedy surw jest uspany, jego akcje znacząco zmniejszają się, jeśli jest po prostu uspany, czyli prędkość sabotażu, leczenia i naprawy, bądź chociażby łańcuchy, czyli za każdego surwa, który jest uspany, kara wszystkich surwów oczywiście coraz bardziej będzie się powiększała, niezależnie od tego, czy surw jest obudzony, czy też jest po prostu w świecie snów. Możemy sobie na spokojnie to balansować, jeśli żadnych takich addonów nie zabierzemy do meczu, to oczywiście jakby te surwy kompletnie tej kary nie odczują przez to, że są uspani. Drugą taką umiejętnością Freddy'ego, również bardzo ważną, jest jego umiejętność teleportu.
Teleport działa na tej zasadzie, że to jest umiejętność, która się zwyczajnie ładuje. Widząc generator na mapie, możemy na spokojnie do niego się przeteleportować, a natomiast sam cooldown zmniejsza się o 15% za każdego surwa, który jest uspany. Natomiast kiedy naszą umiejętność skancelujemy i nie przeteleportujemy się do tego generatora, to oczywiście jest coś takiego jak cooldown i ten cooldown wynosi 10 sekund po jakby skończeniu okresu baitowania. Jest to bardzo dobra umiejętność, którą polecam spamować przez cały mecz. Dlaczego tak? Ano dlatego, że surwy będą bardziej biegać po mapie, będą bardzo często generator opuszczać. Są duże szanse na to, że wyskoczy skill check, przez co po prostu tego skill checka nie trafią i sam generator dostanie regres. I możemy bardzo szybko tym również tą mapę brać i kontrolować. A przez to, że będziemy wypuszczać bardzo dużo fejków, to w końcu będzie moment taki, że surwy przestaną odbiegać od tych generatorów. My się przeteleportujemy do gena i będziemy mieli od razu surwa jak na widelcu. Jeśli chodzi o dokładniejsze parametry jego umiejętności, zarówno palet, fejkowych palet, jak również i trapów, bazową jego umiejętnością jest oczywiście stawianie trapów, czyli czerwonych plam krwi. Plama krwi spowalnia surwa, który jest uspany i który w to wejdzie, o 15%. Plama sprawia również, że surw nie potrafi zrobić fast vaulta, czyli nie potrafi szybko przeskoczyć przez okno, dzięki czemu na różnego rodzaju lupkach bądź renderach jesteśmy w stanie na spokojnie tego surwa dogonić, jak również go powalić, bądź wyciągnąć rannego przez okno, bądź zwyczajnie po prostu uderzyć. Tych plam możemy mieć 8, natomiast kiedy przekroczymy tą liczbę, to oczywiście trapy normalnie będą stawiane, natomiast pierwszy trap, którego położyliśmy, inaczej, najstarszy trap, którego położyliśmy, będzie oczywiście zniszczony i będzie zastąpiony przez ten, który postawimy jako ostatni. Surf, który również wejdzie w trapa, będzie krzyczał, dzięki czemu będziemy mieli bardzo fajną informację, jeśli nie będziemy mogli w ogóle tych surwów znaleźć i jeśli ktoś to wejdzie, to po prostu będziemy wiedzieć, gdzie ten surw jest. I tak najzwyczajniej to tyle. Jeśli chodzi o stawianie trapów, polecam te trapy stawiać bezpośrednio pod oknami, jak również z daleka naprzeciwko palet na jednej lupie. Jeśli gonimy surwa, na spokojnie możemy tego trapa sobie postawić troszeczkę dalej od palety, dzięki czemu on w to wejdzie, a my będziemy mogli na spokojnie dorobić kółko i go zwyczajnie powalić. Jak to wygląda, to już pewnie widzicie na przebitce, więc tutaj nic więcej raczej mówić nie muszę. Drugą jego umiejętnością są oczywiście palety. Żeby dobrać palety, potrzebujemy jeden z trzech addonów. Albo rozcieńczalnik zielony, albo pazur, albo bodajże grabki. One się różnią tylko i wyłącznie tym, że jeśli surf zniszczy tą paletę, to jego aura nam będzie pokazana do 6 sekund w zależności od addonu. Palet możemy mieć 10, palety możemy stawiać w miejscach, w których zostały zniszczone palety, bądź w miejscach, w których te palety mogą się zrenderować. Oczywiście zarówno trapy, jak również palety są widoczne tylko dla surwów, którzy są uspani. I bardzo ciekawy aspekt jest taki, że te palety, które są fejkowe, idzie rozróżnić. Osobiście mam z tym problem jako osoba, która generalnie nie rozróżnia kolorów, Tak za bardzo, ale idzie to rozróżnić podobno tym, że są zwyczajnie ciemniejsze. Tak wygląda dokładny opis umiejętności Freddy'ego, jeśli chodzi o buildy bądź perki. Buildy powinniśmy dobierać bezpośrednio pod nasz styl gry, albo palety, albo trapy. Grając pod palety polecam na pewno kombinację perków Enduring plus Spirit Fury, z racji takiej, żebyśmy mogli jak najszybciej poniszczyć palety i jak najwięcej naszych fejkowych postawić na mapie. Wiadomo, że surwy, jeśli potrafią używać mózgu, to z czasem będą rozróżniać, które palety są które. Zwyczajnie z tej racji, że będą pamiętać, gdzie były palety, a gdzie tych palet nie było. Kolejną możliwością do buildu, jeśli oczywiście takich perków nie mamy, jest dobranie albo Brutal Strength'a pod niszczenie paletki i zasadniczo każdy perk, który przyspieszy niszczenie tych palet, będzie całkiem ok. Druga kwestia, albo już nawet kolejna. Jeśli mamy zapewnione jakby niszczenie palet, możemy również skupić się na kolejnym aspekcie gameplayu oraz możliwości kontrolowania tego surwa, czyli Bamboozle może być na przykład w połączeniu z Fire Upem, dzięki czemu będziemy mogli blokować okna oraz o wiele, wiele szybciej przez nie przechodzić. 15% speeda z Bamboozla plus jeszcze oczywiście kolejny bonus za każdy zrobiony generator sprawi, że Freddy będzie bardzo szybko przechodził przez okna i będziemy mogli bardzo szybko doganiać surów. Na pewno bardzo ważnym perkiem, który jest taki dosyć przydatny na każdego killera, jest oczywiście Barba, żebyśmy mogli od razu teleportować się do genów, w których są surwy po powieszeniu surwa, jak również albo ruina, albo pacynka. I jeszcze jest kolejna możliwość, jeśli takich perków nie mamy, bądź po prostu mamy problem z ruiną, bo jest zniszczona cały czas, możemy dobrać do tego buildu Overcharge'a. Overcharge nie jest złym perkiem, ponieważ nawet jeśli surf się wybudzi, to niczego tak za bardzo w meczu nie tracimy, a jeśli mamy problem z tym, że po nietrafieniu skillchecka te surwy się wybudzają, to możemy zastosować addon, którym jest pędzelek. Pędzelek sprawia, że każdy surw na starcie meczu jest uspany, natomiast bardzo ważnym również aspektem tego jest to, że kiedy nie trafi skillchecka, nie może wyjść ze snu, przez to te surwy praktycznie cały czas biegają uspane. Grając pod kombinację powiązaną z trapami na ziemi, w zasadzie nie musimy za bardzo na niczym się brać i koncentrować, bo palety to jest tylko i wyłącznie formalność. Bardzo często jest tak, że surwy nawet do tych palet nie dobiegają, przez to tych palet na mapie jest dużo, chyba że mamy takiego surwa, który biegnie na ślepo i dosłownie zrzuca wszystko, co jest możliwe. Możemy dobrać bambozla, ale nie jest to obowiązkowe, jednakże dzięki temu aspektowi i moim zdaniem oczywiście również trapy na ziemi są o wiele mocniejsze aniżeli same fejkowe palety. Dzięki temu możemy fokusować się bardziej na generatorach. Moim osobistym buildem jest tutaj połączenie Overcharge'a, jest połączenie Surveillance'u oraz połączenie Pacynki. Jest to combo, które sprawdziło się nieraz i niejednokrotnie potrafiło mi cały mecz uratować. Dlaczego takie combo perków? Otóż bardzo proste. Kiedy ja powalam bardzo szybko surwa, to mogę się skupić na niszczeniu oraz kontrowaniu i spowalnianiu generatorów. Dzięki takiej kombinacji wiem doskonale, który gen był przeze mnie skopany, który gen jest wznowiony podczas naprawy, który nie. Surveillance działa oczywiście tak, ja już to w jednym z buildów wyjaśniałem, że kiedy gen sobie skopiemy, jest on na biało, kiedy gen jest z powrotem naprawiany, świeci się przez 8 sekund na żółto. Na Freddy'ego nie ma złych perków, bardzo dobrze sprawdzi się połączenie Remember Me wraz z Bloodwardenem, całkiem dobre będzie połączenie Noeda wraz z Bloodwardenem, jest to również bardzo dobre combo. Freddy jest moim zdaniem najbardziej wszechstronną postacią, jeśli chodzi o build. Dobrze dobrane perki gwarantują nam na pewno funkcjonowanie, dobre funkcjonowanie i bardzo fajną synergię, a dodatkowo addony sprawiają, że sam balans addonów sprawia, że przez to nie ma zbyt słabych addonów. Każda paleta tutaj jest bardzo dobra, każdy addon jest tutaj bardzo dobry i Freddy sprawdza się naprawdę rewelacyjnie. No dobra, no to mamy Ironworksy. Ironworksy nie są złą mapą i postaram się wam pokazać krok po kroku, jak wygląda mniej więcej przebieg mojej gry Freddym. Standardowo kładziemy trapy w miejscach, w których surwy najczęściej będą chodzić, czyli po pierwsze pod oknem, gdzie mamy jedną z infinitek, następnie możemy dać mniej więcej w tym miejscu kolejnego trapa. Na razie będę kładł pod paletami, żeby mieć pod kontrolą przejścia, w których te surwy przechodzą. Ty jesteś na sprincie, więc ciebie na razie nie będę atakował, tam już jeden się pokazał. Wychodzimy z atakiem. Gdyby nie trap, mógłbym go nie dogonić. Jednak ten cooldown 15% jest bardzo odczuwalny. No cześć. Nie dobiegnę. To było głupie. Jest on bardzo odczuwalny. Tu sobie postawimy jeden trapik. Teraz możemy pobiec jeszcze za tobą. Kolejny atak. Mamy dwóch surwów rannych. Jeden się wybudził, ale nadal mają bardzo fajną karę płynącą z tego mojego addonu. Więc ostatecznie nie jest tak źle. Ona mi pobiegła do góry, prawda? Ona mi pobiegła do góry. Niepotrzebnie się troszkę zawahałem. Niepotrzebnie. Ależ coś ty zrobiła, to było głupie. Okej, mamy piwnicę, więc na ten moment stwierdziłbym, że meczyk jest ugrany. Mam w razie czego Mori i na pewno Mori będę chciał odpalić na jednym surwie, żebyście również zobaczyli, co niektórzy, szczególnie nowi, jak to Mori wygląda. Trapa kładziemy sobie jednego tutaj, drugiego tutaj, trzeciego tutaj. Jeden widzę jest na awku. Bardzo rzadko biorę i spamuję umiejętnością, ale to nic. To sobie skopiemy. Tutaj był kolejny gen kręcony i jak widzicie gen jest na biało z racji takiej, że ma na sobie regres. Per Jacob, a ty nie jesteś misiu ze streamku? Czemu ty awczysz? Czemu ty awczysz? Może to bait jest?
On się nawet nie rusza. A wezmę go, zostawię. Nie ruszam go. Tam sobie zrobimy fake teleport. To na pewno. I widzę, że na pewno mam dwóch surwów tutaj. Wychodzi nam David, który wcześniej był ranny. Możemy tutaj sobie postawić jednego trapa. Tutaj damy sobie od razu na przejściu drugiego trapa. Okej. Ja myślę, że z tym Mori się wstrzymam aż do zrobienia trzeciego haku. On mi wszedł w trapa na daleko i nie dobiegnie prawdopodobnie do okna. Chociaż nie, ma szansę. Nie wiem, czy on nie miał lifa. Z atakiem nie wychodzę, bo był za daleko. Kolejny trapik i teraz tak. Tutaj kładziemy jednego i on już nie dobiegnie. Jak widzicie, warto kłaść trapy jak najdalej od palety, tam gdzie bardzo często idzie tymi surwami brać i manipulować. On dalej awczy. Ja nie wiem w ogóle, czy on wie, że jest meczyk. Teraz teleportujemy się tutaj. Bardzo przydatne, jak mówiłem, barba. Ten generator stopujemy jak bardzo tylko się da. Okej. I widzę, że dwóch, jeden. Na pewno jeden gra mi pod rannego. Okej, dajmy sobie ciebie tutaj. To jest dramat! Oni nie chcą na Freddy'ego w ogóle grać. Nie powieszę go. Okej. Czy nie chciał mi się trap postawić? Coś się zbagowało. Czasami z trapami jest ten problem, że pomimo tego, że mam rękę daleko wyciągniętą, to ten trap nie może w ogóle się pokazać, tak jakby nie było miejsca. Tutaj. Aha. Okej. Co warto wiedzieć, to na pewno to, że trap nie działa kompletnie, jakby szybkość przeskoku nie działa na palety. I na paletach nadal mamy fast vaulta i w zasadzie innego nie ma. Na oknach są trzy. Co ty robisz? Tam sobie sfejkujemy teleport, bo widzę, że gen jest na czerwono. Odbiegną mi od gena. I za chwilę po raz kolejny będziemy mogli zaspamować. Cyk. Normalnie byłoby to tylko 10 sekund cooldownu, natomiast z racji, że mam 4 surwów uspanych, to mam 60% redukcji, czyli tylko 4 sekundy cooldownu. Okej. Tobie wyjdziemy z atakiem. I jak widzicie, tu jest jeden ranny surw, który prawdopodobnie kręcił gena, tylko że zrezygnował z tego. Niestety ciężko jest mieć jakby umiejętność teleportu pod klawiszem E.
Okej. Cześć. Denerwuje mnie ten surf. Mori nie będę odpalał, nie ma szans na razie. Ty masz drugi hak, więc to Mori sobie zwyczajnie oszczędzę. Cyk. To sobie skopiemy, tamten nadal awczy, tam jest gen na żółto, który jest rozpoczęty. Przeteleportujemy się za to na daleko. Dam im się ściągnąć na spokojnie, powieszę tego dziadka. A, wstyd. Takie coś warto brać i reportować. Niestety, stety to jest podchodzenie, to jest działanie podchodzące pod griefing i trolling. Więc takie coś normalnie można reportować. Co z tym genem? Ten gen widzę tutaj spalili skill check, ale to jest wszystko. No. To jest wszystko. Popatrzcie, co on robi. Takie coś też można reportować. Żałosny jesteś, gościu. Ty masz drugi hak. A kij z tobą. Co jest nie tak z tym teamem? Niestety barba by była lepsza, miałbym wizję na meczyk. Ci ludzie zwyczajnie nie wiedzą, jak na Freddy'ego mają grać. I chyba mają Discordance'a, ewentualnie ktoś mi się skitrał w szaft. A nie, bo ja nie wieszałem. No tak, to było Mori. Tutaj stawiamy jednego trapa. Mogę sobie na spokojnie kilka tych trapów pospamować, więc tym problemu nie ma. To damy tutaj. Cyk. Leż. Gdybym miał teleport, przeteleportowałbym się do tamtego daleko gena i potem do niej. Czy ona pobiegła dookoła? Aha. Aha. Dookoła mi pobiegła. Ale to nie problem. Tutaj kolejny trapik. Tu jest gen kręcony. Zrobimy fejkowego teleporta. O właśnie, już do mnie podszedł. To sobie skopiemy. Tu jest zegarek. Nie do tego. Zróbmy tak.
Mogłem tą paletkę zniszczyć i miałbym jeden as... Jejku, jak wy palety palicie. On dalej awczy, ten gość. Ale to już jest smutne. Halo, przepraszam, hitbox wyłapany, ale coś nie wyłapało do końca. Przeteleportujmy się na daleko. Wyleczył się. Czyli może jednak wrócił do gry. Cyk. Tutaj jeden trap. Wyłapało go. Jak mówiłem, trapy jak najdalej od palety, nie ma żadnego problemu z tym. Ty masz w tym momencie hak numer 2. Ja jakoś też bardzo się z tym nie spieszę. Nie, ty masz numer 1 chyba hak nawet. A no? On awczy. Zwyczajnie podbiegł tam inny surw i go wyleczył. To sobie wyzerujemy. Co prawda tracę ładunek z pacynki, ale to nic. Nie robimy tak. I przede wszystkim, co jest bardzo fajne, to jest to, że jeśli surwy bardzo często będą nam wybiegać w nasze trapy, to będziemy bardzo ładnie punktować na Freddym. Całkiem fajna postać pod farmienia. W porównaniu takiego trapera, czy też innej postaci jest naprawdę świetny. Nie wiem, to są niby teoretycznie pierwsze rangi, a raczej teoretycznie powinny to być pierwsze rangi, a to jest zero gry od nich. Zero. Znaczy z jednej strony fajnie, bo ja mogę wam jakiś tam materiał taki ciekawszy zrobić, co nie? Pokazać, jak trapować, jak nie trapować. Tu możemy dać też trapa w trawie. Jeden się leczy na górze. Tutaj obowiązkowo jeden trap. Ilu was jest? Tylko jeden. On nie ma sprinta, nie ma też balansa. Mori to na tobie na pewno nie użyje. Ale... O, Decisive. Okej. Teraz tak. Trapik na pewno pod oknem. Ops, anulowało. A tu już jeden trap jest.
O nie! O nie, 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 nie. Szybka gra na światełko. Problem z grą na światełko jest taki, że bardzo ciężko jest surwom czasami jakby ograć tą mechanikę, bo zwyczajnie tego killera nie widać. Kolejny się poddał i zostaje nam jeszcze jeden surf, który gdzieś pewnie będzie na mapie. Co możemy potrapować? Zróbmy sobie trapa w tym miejscu, jako wejście do małego. Gdzieś na pewno się nam zrespił hatch. I... Na górce? Nie ma. Może być jeszcze w dużym. Ten leży narąbany. Znaczy, chciałbym znaleźć hatch i najwyżej dam uciec temu jednemu surwowi, ale... Jakoś się nie zapowiada na to, że mogę to znaleźć. O! O! Jakimś cudem. Pokaż mi ten meczyk. Ty, najlepsze jest to, że gość, który siedział na awku, nabił 2000 punktów. Dwustrzałówka, build dobrany pod farmienie skrzynek plus farmienie punktów. Jakby w mojej wersji, tylko że zamiast dwóch moich perków do pomocy są po prostu perki pod skrzynki. Tutaj również foreverka. Nie wiem, powiem szczerze, śmiesznie. Śmiesznie strasznie. I to są niby czwarte, druga, czwarta, szósta ranga. A tak nie wiem, co mam więcej o tym powiedzieć. Nie mam pojęcia. Tyle. Tyle. Gdybyście chcieli kolejny materiał, możecie zostawić informację w komentarzu, możecie jakąś łapkę zostawić, jeśli wam się seria spodoba. Tyle. Dziękuję bardzo za obejrzenie, jeśli ktoś dotrwał do końca i widzimy się w kolejnym materiale. Na razie i cześć.